Zapraszamy na przegląd lutowych wydarzeń z życia samorządu i miasta. W lutym po raz drugi spotkała się Komisja do spraw Jeziora Tarnobrzeskiego, tym razem w terenie nad akwenem, by przeprowadzić symulację zgłaszanego przez kilka osób ewentualnego ruchu dwukierunkowego, omówić kwestie planowanych dodatkowych wyjazdów i rozwiązań, które mogłyby przyczynić się do udrożnienia ruchu, szczególnie w sezonie letnim.
Jest kilka rozwiązań, które bierzemy pod uwagę, między innymi wjazd dwukierunkowy od schroniska do pierwszego parkingu, ponieważ tam rzeczywiście nie mamy migracji pomiędzy dwoma stronami wypoczywających, więc tam nie ma takiego ryzyka tworzenia dodatkowego niebezpieczeństwa, ale chodziło o to, żeby łatwiej zapełnić również tamten parking i na pewno przeprowadzimy taką symulację jeszcze od ronda z ulicą Siarkową w dół ulicy Żeglarskiej do pierwszego parkingu po prawej stronie, który rzeczywiście chcemy, aby mógł być zapełniany również z tamtej strony. To też zdecydowanie ułatwiłoby tą drożność i oczywiście chcemy wykonać, mam nadzieję, że to się uda już w tym roku, udrożnienie, czyli wyjazd ulicą Kajmowską.
W plenerowym spotkaniu wzięli udział m.in. przedstawiciele służb mundurowych, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Kopalni Siarki Machów S.A. w likwidacji, naczelnicy Tarnobrzeskiego Magistratu, przedsiębiorcy, reprezentanci służb i stowarzyszeń działających nad jeziorem, Agencji Rozwoju Przemysłu oraz Rady Miasta Tarnobrzega. Przy Szkole Podstawowej nr 6 na tarnobrzeskim osiedlu Michocin ruszyła długo wyczekiwana budowa sali gimnastycznej. Inwestycja ta otrzymała dofinansowanie z Ministerstwa Rozwoju, Sportu i Turystyki w ramach programu Olimpia budowy przyszkolnych hal sportowych.
My zmieniliśmy wersję projektu na taką, która będzie, no, wydaje się, trwalsza i po ogłoszeniu przetargu udało się osiągnąć wręcz, można powiedzieć, oszczędności poprzetargowe, ponieważ Olimpia charakteryzowała się również tym, że tam będzie musiała być strzelnica również, także no, duża hala sportowa z dodatkowymi elementami, które będą służyły młodym mieszkańcom, młodym uczniom.
Bardzo potrzebna jest ta hala sportowa. Liczba dzieci cały czas wzrasta w szkole. Szkoła stała się niezwykle ciasna już na ten moment praktycznie każde jedno wolne miejsce jest wykorzystane.
No i zajęcia sportowe muszą być prowadzone, dlatego długo czekaliśmy, ale jest.
Zaczęło się.
Zaczęło się i zawdzięczamy to, rozpoczęła to ekipa prezydenta Bożka, ekipa prezydenta pana Łukasza Nowaka dokończy.
Wartość całej inwestycji, której termin realizacji zaplanowano na koniec października 2025 roku, to 5 700 000 złotych, z czego dofinansowanie wynosi 4 miliony złotych. W marcu rozpoczęła się realizacja zadania polegającego na wymianie oświetlenia na terenie Tarnobrzega. Nieenergooszczędne oprawy zostaną zamienione na nowe. To zadanie realizowane jest w ramach programu inwestycji strategicznych Rozświetlamy Polskę.
Umowę podpisaliśmy w listopadzie 2024 roku. W ramach tego zadania będziemy wymieniać 1686 opraw nieenergooszczędnych na oprawy energooszczędne. Myślę, że tak z wyliczeń powinniśmy oszczędzić na tym około od 30 do 40%, jeżeli chodzi o energię techniczną w mieście. Zależało mi też na tym, żeby dostosować tutaj barwę tego światła, żeby nie było tak, że wyjeżdżając z jednej na drugą ulicę można było dostać oczopląsu, bo zależy mi na tym, żeby było oczywiście bezpiecznie.
Miasto ma w planach kupić również program do zdalnego zarządzania oświetleniem. Kwota wymiany opraw to 2 150 000 złotych, z czego dofinansowanie z Polskiego Ładu wynosi 95%. Tarnobrzeg po raz pierwszy obchodził walentynki. Do wspólnego zakochania się w mieście zaprosiło mieszkańców kilka organizacji, które przygotowały szereg różnych atrakcji. Akcja pomimo zimowej aury spotkała się z dużym zainteresowaniem tarnobrzeżan.
Myślę, że sezon taki zimowy, tak, jest także dobrym momentem na to, żeby wprowadzać takie wydarzenia. Oczywiście nie wprowadzamy ich tydzień w tydzień, nie dzieje się tu non-stop, ale tak co jakiś czas chcemy zaprosić mieszkańców do wspólnego świętowania, do wspólnego też promowania miasta, pokazywania, że tutaj się coś dzieje, że mamy fajne pomysły i fajnych mieszkańców, którzy biorą w tym udział.
Wydarzenie rozpoczęło się na placu Surowieckiego pod nowym, koronkowym niebem. Tam na mieszkańców czekała brygada walentynkowych animatorów, która rozdawała lizaki z walentynkowymi wróżbami. Na miejscu, w samym sercu miasta, można było sobie zrobić zdjęcie oraz napisać najdłuższy list miłosny. Głównym założeniem organizatorów był spacer obfitujący w romantyczne historie z życia Tarnobrzega. Jego ostatnim przystankiem był Zamek Tarnowskich, na którego dziedzińcu odbył się pokaz przygotowany przez Teatr Ognia.
W lutym został rozstrzygnięty przetarg na najem gruntów pod sezonowe punkty gastronomiczne i wypożyczalnie sprzętu nad Jeziorem Tarnobrzeskim. I tak przy ulicy Żeglarskiej i Plażowej od 2025 roku na gruntach stanowiących własność miasta Tarnobrzega jest planowane rozmieszczenie 10 punktów gastronomicznych, w tym 4 punkty sezonowe, 6 punktów stałych, z czego 4 z nich dzierżawione są na 10 lat. W wyniku postępowania przetargowego rozstrzygniętego w 2022 roku 4 działki nad akwenem z przeznaczeniem pod sezonowe punkty gastronomiczne zostały wydzierżawione podczas pierwszej licytacji, do której zakwalifikowano 12 uczestników.
Wszystkie działki, które zostały wystawione, zostały wydzierżawione. W zasadzie wszystkie te, które miały do tej pory swoje lokalizacje, oczywiście jeszcze będą. Pracujemy jeszcze nad tym, aby ewentualnie wypracować dodatkowe rozwiązania, dodatkowe punkty, które również ułatwią dostęp do nich przy oczywiście dużym obciążeniu jeziora.
Wydzierżawione zostały już także 4 działki na wypożyczalnię sprzętu pływającego, m.in. rowerki wodne czy kajaki. Pozostały jeszcze 2, na które zostanie ogłoszony kolejny przetarg. Podczas lutowej sesji Rady Miasta Tarnobrzega rozmawiano o potrzebie utworzenia w mieście przedszkola dla dzieci autystycznych. Na przestrzeni lat w Tarnobrzeskim Zespole Szkół Specjalnych, który jest publiczną placówką kształcenia specjalnego dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnej umysłowo w stopniu lekkim i umiarkowanym, zmienił się profil uczniów.
Pamiętam, że w 2018 roku, kiedy zostałem dyrektorem, mieliśmy około 30% uczniów z autyzmem. Na dzień dzisiejszy 80% uczniów z autyzmem.
Jak poinformował wiceprezydent Kamil Kalinka, przedstawiciele szkoły i tarnobrzeskiego samorządu odwiedzili szkołę specjalną w Dębicy, w której mieści się także przedszkole.
Gdzie potencjalnie mogłoby być właśnie przedszkole. Tam jest między innymi potrzeba związana z tym.
Obecnie prowadzone są rozmowy na temat tego, co należy zrobić, by przystosować budynek szkoły specjalnej do stworzenia takiej placówki w jednym z jej skrzydeł.
Tam jest między innymi potrzeba związana z tym, że i jeżeli chodzi o jedno wejście, które jest po prostu za wąskie, jak nam sygnalizowały panie sanepidu, jest potrzeba drugiego wejścia, zaadoptowania również toalet, jeszcze tych pomieszczeń, które ewentualnie miałyby być te sale. I umówiliśmy się w prosty sposób, tak, że po prostu trzeba te wszystkie potrzeby spisać, żebyśmy po prostu wiedzieli, co należy zrobić, żeby zaadoptować to pomieszczenie.
To pozwoli na wykonanie wyceny, po czym będzie można składać wnioski o dofinansowanie zadania ze środków zewnętrznych. W poniedziałek 24 lutego rozpoczął się remont drogi będącej łącznikiem między ulicami Dekutowskiego i Sienkiewicza. Dzięki temu powstaną przede wszystkim nowe miejsca parkingowe.
Prezydent no, wpisał, znaczy można powiedzieć, wysłuchał głosów mieszkańców, tak, chciał tutaj nadać rangę temu miejscu, poprawić estetykę i dlatego spółka Rejon Dróg Miejskich przystąpiła już, można powiedzieć, końcem lutego do prac polegających na budowie parkingu. Z odprowadzeniem wody z, no, można powiedzieć, z drogi łączącej ulicę Dekutowskiego z parkingiem Przy sklepie Frak.
Koszt remontu łącznika to około 50 tysięcy złotych. To jednak tylko rozwiązanie doraźne. Kompleksowa modernizacja tego miejsca ma odbyć się w przyszłości.